Dzisiaj, jak widać, przez najbliższe dni będziemy różne fryzury testować na streamie. Jak widać, ścięłam dość mocno. Ładnie, dziękuję bardzo. No jeszcze się y, szczerze, bardzo możliwe, że jeszcze y, pójdę podciąć jeszcze raz. Trochę taki vibe żony z jakichś starszych filmów amerykańskich. Ja widziałam, że na Twitterze ktoś powiedział, że mam urodę bitej żony i chyba niestety wiem, o co mu chodzi. <laughs> Ale trudno, <laughs> ale trudno. Ważne, że żona, okej? Czyli waifu material, waifu material, dobrze, dobrze. Jaki jest zamysł tego ścinania włosów? Taki, że ja lubię długie włosy. Ale zanim, jak myślałam, żeby mieć włosy dotąd, to stwierdziłam, że najpierw chcę się przekonać, jak to jest krótkie włosy. I wiecie, jakbym ja zapuszczała włosy dotąd i nagle je ścięła, no to ten cały okres, który bym tutaj, ten, ten, te włosy by się zmarnowały praktycznie, nie? Więc stwierdziłam, dobra, zanim zdecyduję o zapuszczaniu, to zetnę wszystkie. Po pierwsze będę od razu mogła o nie dbać już w ten sposób, jaki jest, wiem, że działa na moje włosy, plus będę wiedziała, jak to jest mieć krótkie włosy, więc e, z tą ideą też jest pomysł na krótkie włosy. Najbardziej, najbardziej na świecie podoba mi się ta długość. Taka. Więc bardzo możliwe, że jeszcze wrócę, ale to jeszcze, no to mówię, duży, wtedy już takiej dużej różnicy nie będzie nadal, że wiesz, że po prostu jak już mogę skrócić, skrócę, nie? Widziałeś, jak na X Dawidek ma dramę? Tak, widziałam, kochani, z tym całym, bo ja wrzuciłam TikToka właśnie z tym, jak idę do fryzjera i tak wiesz, przed i po zrobiłam takie jakieś tam moje obawy, bla, bla, bla. I w tym jest też Dawid. Stresuję się, wiesz?
No ja też bym się stresował.
Tak?
Możesz mnie stracić.
Ej. <laughs>
<laughs> No inaczej.
Jest inaczej, no.
Jest inaczej, ale mówisz, że się dobrze czujesz z nim, tak?
Tak bardzo. Że taka zadowolona jestem, wiesz?
Dobrze, dobrze, no. Tak? O, wyglądasz fresh.
No.
Kreseczka fresh.
Tak, a ci się podoba?
No jest inaczej, no je. Ale to trzeba się przyzwyczaić, no je. Ale ładnie, ale ładnie, tak, tak.
Przyzwyczaisz się, tak? Czyli zadbane są.
Tak, tak, zadbane, zadbane, tak.
Bo Dawid jest hejterem krótkich włosów i jest na tyle hejterem krótkich włosów, że ja zanim y, zdecydowałam się już na fryzjera, to y, pokazywałam mu metamorfozy naprawdę pięknych dziewczyn, takich modelek y, przed i po, z krótkimi, długimi włosami.
Ej, mała, kupić ci grzebień?
I nieważne, jaka piękna była ta dziewczyna, jak według mnie na plus wychodziła, nieważne, jak piękna byłaby ta dziewczyna, to Dawid tak mówił, że nie, krótkie brzydko, krótkie brzydko.
Agentem subskrybuje sześć.
I ja wiedziałam, że jak ja pójdę do fryzjera, to że jeśli mam coś spodziewać, że Dawidowi nagle się Odmi- odmieni, tak? To wiadomo, jak nie wiem, jak lubisz, nie wiem, brunetów i chłopak ci się rozjaśnił włosy, no to też masz takie, no dobra, no, no preferujesz brunetów, that's all. Także jak coś ja, yy, no, że też to zawarłam i myślałam, że dosyć nasze uśmiechy do siebie, czy tam śmianie się, czy jak Dawid zażartował, że, yy, bo ja powiedziałam, że się stresuję, a Dawid powiedział, że też by się stresował, bo mogę go stracić, nie? I ja myślę, że ja się zaśmiałam, on się zaśmiał i przypominam, że on mnie wiózł do tego fryzjera, dosłownie jest to scena z samochodu, gdzie jadę z domu do fryzjera i Dawid mnie wiezie. Więc ja myślałam, że to jest wystarczające potwierdzenie, że, że Dawid mnie wspiera we wszystkich moich decyzjach, nie? Także no tutaj się dziwię takiego obrotu sytuacji i no, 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 no... Na początku, ja na początku, wiecie, bo ja, jak ktoś jest tutaj dłużej niż dwa lata, to wie, że na Twitterze miałam swoje momenty, że tak powiem, bardziej agresywne. Nie jestem osobą, która jest y, znana ze wstrzemięźliwości, y, spokoju i opanowania. Absolutnie nie, absolutnie nie. No ale to już jakieś, jakieś stare czasy. Więc, yy, więc teraz jak są jakieś na Twitterze rzeczy, czy jakieś w ogóle jakieś tam kontrowersje do mojego tematu, to raczej myślę sobie, dobra, popiszą i przestaną, that's all, nie? I Dawid mi pokazuje to tweeta, ja myślę sobie, beka.
Yuchimicu Cheered X sto, O M G kim ty jeszcze?
<laughs> Ale wracając, Dawid mi pokazuje tego tweeta i wiecie, to, wiesz, bo dopiero pierwszy raz mówię, <laughs> ja mówię, on beka nazywa cię ziemniakiem, lol, nie? I wiesz, i to nie pomyślałam, nie? A potem się okazuje, że to jest jakiś tam zbiera lajki. Ja myślę, o mój Boże, że jest cztery tysiące lajków, no trochę dużo cztery tysiące lajków, nie? Ale myślę, nie, Karolina, zazwyczaj jak ty coś komentujesz, to potem jeszcze bardziej ludzie o tym mówią, nie? I myślę sobie, dobra, popiszą i przestaną. Patrzę następnego dnia, ma jedenaście tysięcy lajków. I myślałam, dobra, nie, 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 muszę coś powiedzieć, muszę coś powiedzieć. Dawid wiedział, wiedział, kogo y, pro, zapraszał na randki, kogo wyrwał, do kogo się zalecał. On zna mnie nie jako Karolina, on mnie wcześniej znał jako nieuczesaną, także on jest świadomy moich wybryków twitterowych, to stwierdziłam, dobra, trudno, komentuję, nie obchodzi mnie to. I no i tam skomentowałam po swojemu. No i mam nadzieję, że nikt nie ma Dawida za jakiegoś tyrana, bo wiemy, że, że zawsze mnie wspiera, czy to w farbowaniu, w moich makijażach, cosplayach, w zmianie stylu, no coś wszystkim. Dobra, naprawdę wszyscy wiemy, że musieli sprzedać włosy, że miał hajs te karty. <laughs> Tak było, tak było. Takie włosy też pasują bardzo do nowego stylu, który zmieniałam. Tak, ja się ogólnie bardzo bałam, że mnie te włosy postarzą. I osobiście nie czuję tego, że mnie postarzyły, ale chyba przez to, że właśnie, że one są takie zdrowe teraz.
A L P A C H jeden no subskrybuje dwanaście.
W końcu mam krótkie włosy, a wiecie, że ja piercing lubię. To wczoraj właśnie razem z Dawidem, Dawid mnie zawiózł do, do piercera, gdzie przekułam uszy. Uwaga, o, tu, tu trzeci, tu taki w środku.
I tutaj. Także tutaj mam takie e, trzy <laughs> koniecznie potrzeba reakcji Dawida na, na przekucie. Dawid, Dawid stał za zasłonką. Mi się lekko niedobrze robiło, ale było dobrze. Dawid ściął włosy, raz była moja kolej. No, no, ale się tak cieszę. Nie przysięgam. Ja, wiecie, ja przez rok się zastanawiałam o tych włosach. Czy je ścinać, czy nie ścinać. I zawsze, kurczę, ty, ty wiesz, dużo osób mówiło, dawaj, to tylko włosy odrosną. Ale też dużo osób mówiło, Karolina, masz ładne włosy. Karolina, masz nick nieuczesana dosłownie. Karolina, to są już takie ikoniczne włosy dla ciebie, no nie możesz ich ścinać. I ja się przestraszyłam. Właśnie nawet mam w tym, mam peruki cały czas od Wonder, yy, która mi pożyczyła, żebym sobie przetestowała krótkie włosy, ale to jest najlepsza decyzja w moim życiu, naprawdę, no może w moim życiu nie, ale przez trzy lata ostatnie, kiedy cosplay Elastyny, już, już jest cała kolejka że osób, które mogę skosplayować i jest między innymi Beth Harmon, jeśli dobrze, jeśli dobrze pamiętam jej imię, z Gambita.
Gothia just subscribe, cześć Lala, kiedy cosplay Elastyny?
Jest Lois z, z tego, nie South Parka, tylko Family Guy. <laughs> Więc okazuje się, że dosyć dużo jest rudych, rudych kobiet z krótkimi włosami. Patrzcie, jak słodko wyglądam w elfich uszach. Patrzcie. Ała, nie powiem tego słuchać. Mega cute, mega cute, mega cute. Bo mi nawet y, Aharo, menadżer, y, właśnie on kupił dziewczynie tego Dysonia i mówi, że jest mega zadowolona, on właśnie ma taki długość mniej więcej co ja i że on czasami jej zabiera i tak dalej, że bardzo polecają. Ale ja tak sobie myślałam, kurczę, bo, bo ciepło niszczy włosy. Ustalmy, tak? Ciepło niszczy włosy, więc tam wysokie temperatury mogą wpłynąć na y, problemy z jakością włosa.
Merkuriusz subskrybuje cztery miesięcy, Pipo hej.
Teoretycznie nie chcesz używać codziennie y, Dysona, tego ciepła, żeby ich nie psuć. Ale no to wtedy y, wydawać dwa i pół tysiąca złotych na Dysona bądź jakiś inny sprzęt, który będzie bardziej od okazji niż codziennego użytkowania, to już mi się trochę kłóci. Więc y, już widziałam w Rossmannie są takie wałki i spróbuję też na wałki. To, co dzisiaj zrobiłam, taki, takie coś, to bardziej podkręciłam ten mój naturalny styl włosa. Y, to też sobie jakoś tak podkręciłam. Y, I no, i to było lokówką. Y, I już parę razy sobie ucho przypaliłam, jestem niezadowolona z tego. I, i no, i Sweetie Fox, nie Sweetie Fox, kurczę, nie Sweetie Fox, ja niestety wiem, kto to jest i ja się dowiedziałam dopiero po waszych komentarzach, okej? Żeby nie było.
Szczęśliwy hapcio sub.
Wiesz, to jak pani od polskiego, właśnie dostaję takie różne komentarze, niektórzy mówią, wygląda, że jak czarna wdowa, niektórzy jak pani od polskiego, niektórzy, że jak jakaś, nie wiem, tak powiedzmy, że dziewczyna z Ukrainy po prostu, jakoś, jak nie wiem, jak bita żona, niektórzy jak Beth Harmon z Gambitu Królowej. Też dostaję naprawdę dużo różnych tych treści i zakładam, że no połowa z nich jest fajna, połowa mniej. Koniec końców, ty, co Dawid powiedział, bo Dawid tak, wiesz, się nie może przyzwyczaić cały czas i on mi tak cały czas tak, ja prowadzę i on tak, I się patrzy na mnie, nie? I on mówi, wyglądasz jak dziecko, wiesz? Ja tak, dzięki. <laughs> Jest, tylko tam bardziej, bardziej myślę, że o tym, że okej, okay, że odmło- odmłodziło mnie jakaś fresh, zdrowa, taka wiesz, no, pełna energii i w ten sposób, nie? Dawid dziesięć minut później wyglądasz jak gwiazda porno. Ja tak dosyć, dosyć mocny przeskok między dzieckiem a gwiazdą porno, więc dosyć, jak widać, ta sama osoba może patrzeć w różny sposób na, no, na tą samą przemianę, że tutaj zakładam właśnie, że upięcie takie bardziej dziecięce, upięcie takie bardziej seksowne i to myślę, że jest plus, bo jak chcesz wyglądać młodo, to sobie robisz na młodo, a jak chcesz, wiesz, tak bardziej sexy, no to, no to ten, no to też jesteś sobie ogarnąć, więc ja myślę, że to jest, to jest plus. To co za f*** ogląda, nie, <laughs> chodzi o to, że w różnych <clears throat> sytuacjach pod różnym kątem inaczej wygląda, bo tak. Oglądałeś Arcane? Ta... Jezu, Boże, ale mam do, do powiedzenia. W sobotę byliśmy na Arcane. Byliśmy w sobotę na Arcane, wiecie, na tym, na tym, co rozdawałam bilety i ja tam pojechałam z Dawidem na dziewiątą trzydzieści na najszybszy seans, żeby nie mieć spoilerów, żeby... Nie spoileruję, spokojnie, ale właśnie ja pojechałam z rana, żeby wiesz, z rana będzie powiedzmy tak, wiesz, że z rana wstaniesz, jest motywacja do wstania, nie ma spoilerów, jeszcze idziesz na taki, idziesz na wydarzenie, więc te wszystkie rzeczy są tam świeże, nienaruszone, w idealnym stanie i tak dalej, nie? Pojechaliśmy, super, wszystko fajnie. Dziewiąta piętnaście jesteśmy, dziewiąta trzydzieści wejście i wchodzimy na salę o dziesiątej około. Dziesiąta, super, jest popcorn, jest woda, można się napić, można sobie coś zjeść. Każdy dostawał też taki bilet na darmowego drinka, czyli każdy mógł sobie tam jeszcze sobie coś wypić, nawet o dziewiątej, nie ma problemu. Były takie sklepy z gadżetami, jakimiś pluszakami z Riotu, bla, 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 spoko. No, zaczyna się seans, puszczają, znaczy, wiesz, odpalają odcinek. To był czwarty odcinek już. I super jest. Samo intro jest piosenka po prostu, jest muzyka i pięknie, wiesz, super projektor, widać perfekcyjnie wszystko, te dźwięki z każdej strony w końcu jak w kinie, nie? Także świetnie to brzmi. I potem nadchodzi dialog i piosenka jest du, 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 a dialog jest na, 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 na. I sobie wszyscy myślą tak ha, ha, ha. Może jakaś dziwna scena, wiesz, może jakieś coś nietypowego, może taki zamysł twórczy zaraz się naprawi, nie? Nie! Przez pierwsze chyba czterdzieści minut oglądaliśmy Film, gdzie ścieżka dźwiękowa z muzyką, wybuchami, efektami specjalnymi była podbita na, wiesz, na takie bum, bum, bum basy, żeby wysadzało uszy, a ścieżka z dialogami była ściszona do minimum, dosłownie minimum, minimum. Jakby do, dosłownie ktoś by puszczał z telefonu dialogi, wyszłoby na to samo, nie? I my tak, nie, no dobra, że jak już coś się miało naprawić, to by się naprawiło, to zwyczajnie jest coś zepsutego. Więc Dawid poszedł po obsługę. Powiedzieli, że no oni nie wiedzą, oni, oni nie są z sprzętu. Okej, dobra, Dawid wrócił. W tym czasie, wiecie, no już widzowie się też wkurzyli, więc dużo osób tam z widowni poszło do tego laptopa, z którego puszczano, yy, sprzy- znaczy spuszczano film. Yy, I, I zaczęli coś tam też gmatwać, jakieś, wiesz, testowali, resetowali. Przyszły, przyszedł jeden pan z obsługi chyba. On stwierdził, że o, rzeczywiście, coś jest nie tak z dźwiękiem, więc stwierdził, że odświeży chyba film, cofnął od początku, więc my oglądaliśmy od początku i patrzy, no, wszystko git, dobry głosik, a on patrzył po prostu, że znowu na początku była sama ścieżka muzyczna, więc była tylko ta muzyka na dobrym poziomie głośności, a opluł to, że zaraz są dialogi, z którymi jest problem, więc było znowu od początku i takie ja pierniczę, nie? Więc ludzie już tego z widowni właśnie, wiesz, tam cała ekipa się zgromadziła i zaczęła kombinować jakieś testy, nie testy, resetowanie różnych rzeczy. Przyszedł pod jakiś pan, który nakrzyczał na nich, że jakim prawem dotykają laptopa, że nie są tutaj z obsługi, co się mają dotykać, no ale przez czterdzieści minut byliśmy zostawieni samym, samym sobie, zgłaszaliśmy, że są problemy techniczne, zostaliśmy całkowicie opluci, ale spokojnie, kochani, dostaliśmy kod na darmową skrzynkę Hextech w League of Legends. Skrzynki powędrowały mojej Dawida do Kacperka, pozdrawiam serdecznie. No i pokażę wam, jak to, jak to wyglądało mniej więcej. O, właśnie tutaj była ekipa, co naprawiała. Tutaj był cały czas puszczony. Tutaj naprawiali informatycy. I ten, i no końcowo tam była chyba... Wyłączyli nam film po około godzinie, chyba dostali jakąś nową, nową wersję, ale się okazało, że ścieżka dźwiękowa była tylko po angielsku i myśleliśmy, że wtedy napisy po polsku. Nie okazało się, że napisy również są po angielsku. I kochani, ja mam wrażenie, ja jestem naprawdę dobra z angielskiego, żeby nie było. Ja dużo czasu spędzam czytając jakieś e, fora, artykuły, jakieś tam, nie wiem, oglądając angielskie filmy, gdzie mówią o historii, o biologii, lubię takie ciekawostki, więc uważam, że mój, mój poziom w języku angielskim jest naprawdę dobry, nawet z takich nietypowych słów, ale jak jest Arcane, gdzie są, wiesz, jest to uniwersum, gdzie z jednej strony mają magię, z drugiej strony mają steampunk I z trzeciej strony mają jeszcze jakiś tam shimmer, takie badania biologiczne, badania nad chimerami i takie tam, że tam dużo jest, niektóre to jest po prostu słowotwórstwo, niektóre słowa to są po prostu bardzo specyficzne, konkretne, nietypowe i ja osobiście czułam potrzebę zrewatchowania w domu paru, paru scen, bo, bo nie, nie rozumiałam, zwyczajnie nie rozumiałam niektórych słów. Więc końcowo mi było trochę tego, mi było trochę, no, no wstyd, że jakoś tam, bo co innego jak ja sobie przyjechałam pół godzinki w jedną stronę autem, a co innego jak niektórzy tu jechali trzy godziny na ten seans, nie? <laughs> No trochę, trochę bardzo duża wtopa i dziwię się, że to jest takiego było, wiesz, tak duża firma, tak duży projekt, taki pełen sukcesu, jeszcze no konkretna sala, która jest znana, wiesz, to jest kinogram, tam się puszcza filmy. Jak to możliwe, żeby to tam poszło tak źle? Były dwie sale i akurat my byliśmy w tej felernej sali. E, Reszta, ta druga sala nie miała tych problemów, no ale niesmak pozostał po prostu. Teraz akurat mnie nie dziwi. No i wiesz, bo były składane te zażalenia, było pytane obsługi, była prośba o pomoc, była też próbowanie poradzić sobie samemu, to ich okrzyczano. No naprawdę bardzo, bardzo słabo. Znaczy końca nie było, potem jak naprawili, to nam skipnęli do mniej więcej tego momentu, gdzie skończyliśmy i już kolejne odcinki były w super jakości. No ale taki niesmak po prostu pozostał po tym wszystkim. W kinogramie takie rzeczy, szok, tragedia, naprawdę. Wiesz, i no widziałam zażenowanie tutaj, wiesz, osób dookoła mnie. Wiesz, ludzie tutaj poprzychodzili, jakieś, nie dość, że wydali pieniądze na, czy niektórzy kupili tutaj bilety, czy niektórzy musieli jeszcze dojechać tutaj, nie wiadomo skąd, bo to tylko w Warszawie było. Jakieś tam cosplaye zrobili, specjalne makijaże, się naprawdę postarali, a tu przychodzą i pierwszy odcinek taki tragiczny. Końcowo naprawili to tak, że okazało się, że chyba Riot przyjechał z własnymi głośnikami, jakoś tak, i naprawili to, podłączając głośniki oryginalne kinogramu i dopiero wtedy to naprawiono.
I to jest moje cacko. Widzicie, to jest śnieg jakby on jest pogrzebany. Do wyjechania, do wyjebania chyba.
Ładnie ci w krótkich, mniej do czesania. Ta Jezu! I dla mnie to był szok, kumasz? Dexus? Ja wchodzę pod prysznic, moczę włosy i wiesz, nakładam kropelkę szamponu i spłukuję i koniec. I wiesz, tak żadnego, wiesz, do, wiesz, głowa na dół, że nie wiem, dwukrotne mycie, że najpierw tutaj same tu końcówki, potem jeszcze tu końce powycierać, jeszcze odżywkę, żeby poczekała tam dziesięć minut odżywka, żeby się wciągnęła, że ja mam taką długość włosa, że nawet nie mogę wrzucić odżywki, bo mi się będą włosy przetłuszczać, nie? Więc jestem tak zadowolona. W ogóle patrzcie, jak to fajnie wygląda, że ja mam wrażenie, że ja urosłam. Naprawdę mam wrażenie, że urosłam. Bo jak miałam te takie długie włosy, czułam się taki skrzat. A mam wrażenie, że teraz i że to mam wrażenie, dobrze widać w tym.
Mam wrażenie, że jestem wyższa. Ty w ogóle, <laughs> wczoraj kichnęłam, że aż się posikałam. <laughs> Kichnęłam tak mocno, że aż mi, <laughs> aż musiałam pójść <laughs> przebrać. Ale tak leciutko, wiesz, tak leciutko. Ja, ja mam nadzieję, że to wina choroby, nie? Że jakoś mam osłabiona, nie? Ale tak kichnęłam i tak okej, idę, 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 idę się, idę się. Szybko, szybki prysznic wziąć i no i tak mówię, że nie może jakiś wodospad był, ale ale było, było idealne do rozmowy do jedzenia. Nie, bo wiesz, ja nie wiedziałam, że takie rzeczy się zdarzają, nie? Jak masz takie, takie sytuacje, że na przykład, nie wiem, ktoś, komuś się śni, że robi siku i wtedy na przykład jest, że obudził się ze zmoczonym łóżkiem, nie? No to takie ha, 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 beka, beka, wiesz, że no, że, że może komuś życie się przytrafiło, ale raczej nikt o tym tak, no wiesz, no każdy jest świadomy, że takie coś może być, taka sytuacja, ale że kichnąć i się lekko posikać, no to ja miałam takie, no fuck, co się dzieje? Albo ręka do wody podczas snu. Ja próbowałam to tacie robić i to nie działa na tatę. Ze wszystkich przemian, które robiłam, to najlepszą było przefarbowanie się na rudy, a drugą najlepszą to właśnie yy, ścięcie. Miałam długie włosy i potem ściąłam to prawie zasłałem u fryzjera, tak. Ja miałam, jeszcze miałam taki na fuck, bo yy, ja mówię pani, no, że jednak ścinamy, ja pokazuję, dokąd ścinamy. I ja mówię, no, że tak, nie, tak tutaj. I ona mówi, okej. I po prostu bierze mi włosy. Ja tak, no czekaj, to już? To już? Już tak, tak nagle, nie, nie wiem, czekaj, nie wiem, jakiś nie pomodlimy się przed tym, tak jakoś już tak, tak nagle straciłam, nie wiem, trzy lata życia, nie? Tak pff. Więc teraz będziecie mogli się przygotować, że na najbliższych streamach będą różne fryzury, będziemy testować co ładnie, co brzydko, co wygodnie, co praktycznie, co trudne, co łatwe i tak dalej, nie? Także będą różne testy. I patrz, jak, jak, patrz, jakie one są słodkie. Wiesz, wiesz, jakie są słodkie? I ja pierniczę. Mega cute są. Mega są urocze. <laughs> Ej, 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 ale to ma ręce i nogi.
Ej, mała, kupić ci grzebień?
Ej, to jest ładne. No, ja lubię panienkę Elastynę.